Pierwsze odpalonko. Przykręcamy kluczyk i start, stop. A jak to zamruszało. Pięknie.
Czekaj, pójdę jeszcze z tyłu.
Tak, pójdź z tyłu, ja włączę i wyłączę. Gotowy?
Tak. Ła.
Jezus, jak to mruczy.
A rusz pomalutku, żebym nie wpadł.
No. Pięknie, nie?
No. Ale to musi mieć moc. No. Kurde.
Piotrunia, piąteczka. Zajebiście.
Wiem, że zajebiście. Aż mi kurde łezka się kręci.
Zajebiście. No, zajebiście.
Zobaczymy, jak to będzie latać.
Super.
Próbujemy?
Teraz, teraz, teraz tylko na pajki, a już y, próbujemy, jak to leci.
Dobra. Leć pomału. Miało być pomału. O kurde. Ja!
Ale to leci.
Ty. W szoku jestem.
Pięknie.
Ale aż tak?
No. A jeszcze sprawdzimy, jak na zakrętach.
O. Taki przechył robi, ty. Nie wywróci się? Ja, ty, ale mnie pcha do tyłu. Wow! Wow!
Pięknie.
Ja!
Ale się trzyma pięknie.
No. To ja się muszę trzymać. <laughs>
Patrz. W miejscu, patrz.
Czekaj. Ale kręci.
Brawo, Simo!
Ale normalnie jak skuter wodny. Taką lekkość ma.
Ale patrz. Chwila, moment, pełny ślizg. Lepiej się zbiera niż te.
Ale idzie.
Lepiej się zbiera niż kaski.
Tak. Ja. <laughs> Czujesz?
Ale pięknie.
Ty, ale to jest motor.
Dziękujemy Państwu za miły spędzony czas. Ale my tu jeszcze musimy zostać kilka godzin, żeby silniczek dotrzeć.
No. Dziękujemy.
Siemano.
Hej.